Cześć, nie wiem, czy zauważyłeś, ale jest pewne zjawisko, które dziś chciałem omówić. Mianowicie polega ono na tym, że po skończonym związku kobiety bardzo szybko wchodzą w następne związki, a mężczyźni nie. Oczywiście, żebyś zaraz tutaj nie pisał, że o, to jest kłamstwo, bo ja znam historię, gdzie facet zaraz był w następnym związku albo zostawił swoją kobietę, żeby wejść w następny związek i tak dalej i tak dalej. Oczywiście takich dowodów też będzie dużo, ale zdecydowanie częściej występuje tu inny mechanizm, dlatego właśnie będę go omawiał, troszeczkę bazując na ogóle, czyli na większości. Dlaczego tak mało czasu potrzebowały na to, żeby znaleźć następnego faceta? Otóż właśnie chodzi o to, że one nie musiały go szukać. Zapraszam Cię do odcinka, w którym wyjaśnię, na czym to polega. Jak byłem w dwa tysiące ósmym roku na kongresie, wykład był pierwszy ogólnopolski szczyt uwodzicieli w Warszawie i właśnie Zan Perion tam też przemawiał. I on mówił to, o czym Ty teraz mówisz. Bardzo fajnie o tym powiedział. Wyszedł na scenę i nie pamiętam, jaki tylko był kontekst tego, że on o tym zaczął mówić. Ale opowiedział taką sytuację standardową, <clears throat> jest sobie dziewczyna i jest sobie facet. I facet jest w grze, podrywa dziewczynę, żeby mieć kogoś i dziewczynę podrywają faceci, żeby, no, dziewczyny, to tak funkcjonuje, że się zazwyczaj dziewczyny podrywa. Więc ona jest w grze i on jest w grze. I oni decydują się z sobą być, załóżmy często wymieniając się pierścionkiem, ślub i tak dalej. I w tym momencie facet wypada z gry forever, a dziewczyna nie wypada nigdy. Facet w tym momencie tak, dłużej porozmawiać z kobietą, która sprzedaje w Żabce, to już jest jakiś proceder. Ta pani, która się do mnie gdzieś tam uśmiecha i która ze mną flirtuje, trzeba to oddzielić szybko, że tam już się flirt zaczyna i to skończyć, bo to twoja wina będzie. Sam już nie wychodzisz, sam już nie zaczepiasz i odcinasz wszystkie sytuacje o charakterze flirtującym. Nie mówię nawet o seksie, tylko o samym flircie, czyli o dawaniu sobie tych emocji, które mogą zmierzać do seksu. A kobieta, yy, nawet jak pojedzie na służbowy wyjazd i usiądzie sobie w pociągu w kawiarni, zaraz zjawi się jakiś życzliwy pan, a jadą dwie godziny, więc będzie dwie godziny próbował ją na dupę grać.
I mało to, yy, nawet nie mówię o tym, że ona może coś zrobić, bo załóżmy, że ona tego nie robi, ale w tych flirtach ona, kobiety nie robią w tych flirtach, inaczej, kobiety nie, nie, nie karają facetów za flirt, obcych facetów za flirt. Tylko jest tak, że zazwyczaj go doceniają i w nim uczestniczą, tylko że są mistrzyniami w przerywaniu tego, jeśli już są w czymś mistrzyniami, to przerywają. Czyli pewnie mieliście takie sytuacje, że jakaś dziewczyna z wami pisze, pisze na fejsie i to jest wszystko super, tylko że jest problem ze spotkaniem. A na, potem się okazuje, że ona przez cały ten czas kogoś ma i wam nawet nie powiedziała, tylko po prostu ciągle jest problem ze spotkaniem. Bo ona lubi ten flirt, tylko wie, gdzie są granice.
Spotkałem się raz z dziewczyną z Tindera i po spotkaniu mi napisała, że fajny ze mnie chłopak, ale nic z tego nie będzie i że ogólnie to już ma chłopaka. I właśnie tak y, chciałem nawiązać.
Ale chciała tych emocji. I randki, i chciała tak.
Chciała zobaczyć, jak będzie ze mną na randce, dopiero potem mi powiedziała, że jednak ma już chłopaka i nic z tego nie będzie.
To nie musiało być prawdą akurat swoją drogą.
Ale miała.
Aha, no to jak miała.
Że i tak ma, no.
Ale widzisz, one szukają.
Ale mimo, że to miała, to spotkała się ze mną, on pewnie o tym nie wiedział, nie? No
Chroni je to prawo, że zawsze mogą powiedzieć oficjalnie, że ona nic nie zrobiła, tylko ktoś się dosiadł, ktoś powiedział, ktoś podrywał i tak dalej. Ale jak laska jest ładna, to ona jest w grze ciągle, bez przerwy. Przez co one są mistrzyniami gry. Do tego, mając tak dużo adoracji, ona zyskuje w związku często przewagę emocjonalną, bo ona ciągle jest w stanie obfitości, czyli ja jako kobieta dostaję tego męskiego czegoś, tego pierwiastka pełno od wielu różnych samców na okrągło, czyli jestem taka jak królewna, gdzie po prostu jest osa i tam <laughs> wszyscy próbują ją zapylić, jest królową, rozumiecie? To tak wygląda, jak jest ładna. A facet robi się kaleką. Jakby do mnie przychodzą często faceci, jakby na Marsie mieszkali ostatnie dziesięć lat. Jeśli mieszkali, byli w związku dziesięć lat. Wracają na tą planetę i nie wiedzą, jak się poruszać, jak rozmawiać. Po prostu są analfabetami. I, i, i dlatego y, bez skrupułów powinieneś y, tak jak kobiety robić. Tylko trzymają tą granicę, żeby nie przychodzić na spotkania, ale, ale chętnie flirtują i trzymają znajomości z różnymi facetami. I to jest jednym z powodów, dlaczego jak się facet z dziewczyną rozejdą, to facet jest potem poturbowany przez rok, a laska tydzień później ma chłopaka. Bo ona na dystans trzymała kilku tych flirtujących. I teraz wybierze sobie, z którym najfajniej było flirtować ostatnio. I nagle poprosi go o przysługę i będzie już wiedziała, co zrobić, żeby ci dać do zrozumienia, że teraz jest ten czas, nie? Ugrać ją. Kochani, jeszcze parę słów dla sprostowania. To, co tutaj widzieliście na szkoleniu zorganizowanym dla klientów Gracza Doskonałego, to jest, jeszcze raz powtarzam, sytuacja, która powtarza się bardzo często, więc jest godna omówienia, co nie znaczy, że nie ma wyjątków od reguły i co nie znaczy, że trafiają się kobiety, które odcinają się całkowicie od facetów, nie odpisując im na przykład na komunikatorach internetowych, bo dla nich są w związku i one nie czują potrzeby kontaktu.
Natomiast to też oczywiście jest nie taki prosty, łatwy kąsek teoretyczny, bo czasami za tym stoi też zaborczość faceta, więc ona ze strachu przed zazdrością jej faceta urywa wszelkie znajomości i nie tylko męskie, czasami są to też damskie albo takie po prostu, które sobie ten facet zażyczy, więc tutaj też y, może być taka sytuacja, że ktoś stanie w, w obronie jakby y, odwrotności tej teorii, mówiąc, że ale zaraz, zaraz kobiety przecież y, niejednokrotnie nie odzywają się, natomiast wynika to właśnie ze strachu czasami też, bo i facet jest zaborczy, sprawdza telefon, co nie znaczy, że nie robiłaby, nie uskuteczniała tego mechanizmu, o którym tutaj opowiadałem. I to też nie znaczy, że to jest jakieś złe. Po prostu tak jakbyśmy mieli powiedzieć, że w naturze złe jest to, że lew zabija jaka. Nie jest tak. Tak to funkcjonuje, więc należy to zrozumieć i tutaj w tych relacjach też trzeba zrozumieć to, co się dzieje. A tak jest. Jakby podkreślając, sumując tą całą teorię, o której tutaj powiedziałem, chodzi o to, że do kobiet się podchodzi, więc one, użyłem takiego stwierdzenia, że są w grze. Oczywiście mam nadzieję, że nikt się nie przypieprzy do słowa y, gra. Y, Kumaci wiedzą, o co chodzi, jak należy traktować to słowo. Y, Cały czas są, może zastąpmy to, y, po prostu aktywne w relacjach, które nie są czysto koleżeńskie, więc broni je tylko to, że one tego nie inicjują, a na mężczyźnie, który zainicjowałby tego samego rodzaju kontakt, ciąży już poczucie sumienia, że on flirtuje, a ma kobietę. Dlatego faceci tego nie robią. A kobiety to robią i to jest powodem tego, że trafiają do mnie na konsultacje rozbici faceci czy na szkolenia, którzy byli w związku tak długo, że nie potrafią już teraz poderwać sobie następnej dziewczyny. To nie jest tak, że facet, który był w związku, jest totalnym no-life'em i nie potrafi żyć i zrobić zakupów, tylko chodzi o to, że ma problem potem poznać następną dziewczynę, bo y, zapomniał wszystkie mechanizmy, które biorą się z początkowej y, sfery znajomości, gdyż ze swoją już byli na etapie y, puszczania bąków w mieszkaniu i rzucania brudnych skarpet na, na podłogę. A tutaj trzeba po prostu znowu umieć się zaprezentować, stworzyć jakąś atrakcyjność w rozmowie, być tajemniczym i, i jakby po prostu jednym słowem mówiąc, umiejętność zaprezentowania się flirtu, traci się taką umiejętność całkowicie. No. I faceci wiedzą, o czym mówię, bo po prostu ja to <laughs> regularnie z nimi przerabiam. No i tak dla Twojej wiedzy ten filmik powstał, żebyś wiedział, jak ten mechanizm wygląda i skąd to się bierze. Czyli jeśli masz związek, to trzymaj dystans z innymi kobietami, żeby nie zdradzić swojej kobiety, co nie znaczy, że nie możesz z nimi flirtować i sprawić, żeby pobudzać w nich ich kobiecość lub też potrafić spijać energię damską, która jest kierowana do ciebie po to, aby poczuć się atrakcyjnym mężczyzną. To wszystko możesz robić, natomiast trzeba wiedzieć, gdzie jest stop i gdzie nie przekracza się pewnych granic. Tak jak robią to kobiety. I będzie tutaj wszystko fair. Delikatny flirt nie jest niczym złym i zresztą tak jak też wielu moich klientów mówi, kiedy y, pozwalają sobie na niego, ich związki na tym zyskują, a nie tracą. Bo ich partnerka czuje, że tego partnera atrakcyjność wibruje i trzyma się go też lepiej. A niejednokrotnie zdarza się tak, że kobiety tracą szacunek do facetów, którzy po prostu właśnie rezygnują całkowicie z przyjmowania tej damsko-męskiej energii ze świata poza nią, bo robią się tacy domowi, tacy w papciach, nudni i nieatrakcyjni już na tym polu damsko-męskim, nie, kiedy nie flirtują, bo często faceci też przestają flirtować z własną kobietą w mieszkaniu, nie flirtują wtedy już z nikim, kobieta potem ich rzuca, oni myślą, że jak już zdobyli kobietę, to nie muszą flirtować w ogóle, ani z nią, ani z nikim i robią się nieatrakcyjni, związek się psuje i lądują w nocniku. I nie jeden facet wie teraz dokładnie, o czym mówię, więc jakby flirt ogólnie ze swoją partnerką i delikatny flirt gdzieś poza, który ma swoje granice, sprawia, że relacje są zdrowe, a w przypadku, gdyby ten związek się skończył, facet nie jest tak porozbijany, nie jest tak, że już nie ma żadnych opcji, bo nie zna nikogo, jest całkowicie odcięty, tylko tak jak jego kobieta ma jakieś opcje. Dzięki Ci za obejrzenie tego odcinka i widzimy się już niebawem.